Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
A więc witam, trzeba wydawać hajs z YouTube'a. Ostatnio mam taki okres, że trochę kupuję, kupuję i kupuję i nie mogę przestać kupować, bo jestem przy kasie, że tak powiem. A więc nowe zakupy przyszli do mnie, ale z Allegro od razu mówię, bo w wędkarskim mi się nie opłacało. To jeszcze z tych wcześniejszych zakupów, bo nie każdy widział, mam nową kamerę za 150 zł, coś takiego chyba. Ja już tych cen nie pamiętam, za 150 zł chyba coś takiego z Allegro. Kamera w okularach. No jednak w miarę się spisuje, na początku nie byłem do niej przekonany, ale jakość nie jest najgorsza i dźwięk jest do usłyszenia. A jest ta kamera. Trzy paczki haczyków na lato już, haczyki szóstki, czyli takie karp, lin, karaś, haczyki czternastki na płoć, haczyki dziesiątki takie bardziej uniwersalne. Żyłki, tu żyłkę mam Kongera, Konger Prick, Primax, 0,18 żyłka, 150 metrów do 4 kg, 0,18 będzie to żyłka do odległościówki u mnie. Jak pewnie wiecie, mam dwa feedery, Mikado Trident i Jackson Harmony, więc do feederków trzeba już żyłkę wymienić, bo w tym Mikado żyłka strasznie się plącze, tam mam żyłkę 0,25 chyba, ale strasznie się plącze w kołowrotku już, no trochę przetarta jest. Tak samo w tym drugim feederze z żyłeczkami jest problem, więc fajne żyłki znalazłem na Allegro po 10 zł. U nas w wędkarskim chyba po 20, coś takiego chyba około 20 zł. Ale na Allegro po dyszku. Żyłki Dragona są, tam mi się podoba, tam będzie do Mikado Trident, jest to 0,25 żyłka, taka na karpia, do 6 kg. Na te kilogramy to nie radzę patrzeć, bo to jeden na taką żyłkę by wyciągnął kilograma dwukilogramowego, a druga osoba mogłaby wyciągnąć na taką żyłkę karpia 20-kilogramowego. Żyłka ma takie różne fajne takie opcje, że tak powiem. Tutaj możecie poczytać. Żyłka Dragona, pięciogwiazdkowa. Nie wiem, czy ktoś z was ma tą żyłkę. Z tego co wiem, to chyba żyłki Dragona są niezłe. I druga też żyłka Dragona tego mniejszego feedera, 0,22 żyłka, miałem brać 0,20. Są to żyłki takie ciemne, jakby ktoś nie wiedział, takie ciemne żyłki maskujące się na dnie. To jest ta druga żyłka, też Dragona bez opakowania. Dalej, proca wędkarska. Miałem wcześniej procę, ale ta moja proca była za 13 zł, za 13 zł w wędkarskim, a pewno 6 zł na Allegro, ta wcześniejsza, z czym się zepsuła wcześniejsza proca. Teraz mam nową do zanęcania kulkami proteinowymi czy kulami zanęty. Proca Kongera, ja nie pamiętam jaka jest cena, bo nie pamiętam wszystkich cen. Pudełko.
No takie drobiazgi, bo akurat mam akurat mam dużo takich drobiazgów, które tak przewracają się, no i muszę gdzieś się trzymać. Pudełko chyba 3 zł kosztowało, więc niedużo. Dalej podpórka na feedera, właśnie takie coś potrzebowałem. Mam jeszcze taką podpórkę, to jest no, podpórka można powiedzieć na feedera. Lucio taką ma jakby co. To ja w filmach pokażę jak, co i jak się ją obsługiwać. Dalej kołowrotek, nowy kołowrotek, bo akurat mi tych kołowrotków trochę brakuje. Mam sporo wędek, a mało kołowrotków. Jest to kołowrotek Conger Grandis 110 RD. Jest to taki średni kołowrotek przystosowany do metod gruntowych. Żyłki 0,30 wchodzi do kołowrotka 195 metrów. No. No i z tych zakupów jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Moment, moment. Siatka na ryby. Siatka jest tutaj właśnie, ma te do podpórki, aby je przymocować i siatka ma aż 2 metry, ja to już nie będę, dwumetrowa siatka, nie będę już jej wam całej pokazywał, bo to wiadomo jak to siatka. Siatka Jacksona, dwumetrowa siatka, więc rybki będą się mieścić jakby co, do zawodów by się przydała. I ogólnie <laughs> tam macie akwarium. Na strychu jestem u siebie, jeszcze chciałbym wam pokazać wcześniejszy zakup, ale taki jeszcze zakup z aż grudnia, pewnie jeszcze nie pokazywałem, namiot wędkarski. No tu słabo widać ten namiot, jest to namiot sama rozkładający się, no ale już się sam nie składa. Za bardzo go jeszcze nie potrafię złożyć i jest on tak w połowie rozłożony, ale no nie widać chyba, bo słabe oświetlenie jest tutaj, kamera słabo oświetlenie łapie. Myślę, że namiot się przyda na wyprawy jakieś karpiowe, czy nawet nie karpiowe, na wyprawy. No i w tym filmiku to jest chyba tyle, że zobaczycie zaraz puchary, jeśli do mnie dzisiaj dojadą. No więc wielkie dzięki za obejrzenie. Filmy z zakupów będą już na tym kanale, jak sami głosowaliście. No i to chyba tyle w tym filmiku. Dzięki za obejrzenie i nara. Witam, jeszcze dodam do naszych zakupów puchary. Czy nie puchary, tylko takie statuetki wędkarskie na nasze zawody. Bo pewnie niektórzy z Was wiedzą, że będziemy sobie robić takie zawody koleżeńskie. Z 5-6 osób się może uzbiera. Będą zawody żywcowe na moim stawie i na tym stawie okoniowym. Będą zawody, to jest 1, 2, 3 maj u mnie nad stawem. Będą zawody spinningowe nad stawem okoniowym. Będą zawody spławikowe nad stawem w Kopcach i może nad zalewem się zrobi małe zawody. To takie statuetki różne na te nasze zawody pokupowałem. Jak widzicie, i medale. No i to chyba tyle z tych małych zakupów. To są niedrogie naprawdę statuetki i tam po 8, po 10 zł kosztują medale, chyba po 3, po 4 zł. Coś takiego.